Duchu Święty,
Przyjdź prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serce, umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura Kościoła, katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Zbawiciela, Niepokalane Serce Maryi,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami.
Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, wszyscy święci, święte Boże,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módlcie się za nami.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Apologetyczny katechizm katolicki opracował ksiądz Gadowski, Miejsce Piastowe, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Dalsza część rozdziału siedemdziesiątego czwartego Poczucie obowiązku, punktu sto dziewięćdziesiąt pięć, co nazywamy obowiązkiem. Poczucie obowiązku wynika z poczucia nieuchronnej odpowiedzialności przed Bogiem, wszystko wiedzącym i nieskończenie sprawiedliwym. Rządy państw, chcąc upewnić się obowiązkowości swoich funkcjonariuszów, nawet w wypadkach usuwających się spod kontroli, żądają od nich przysięgi służbowej przy objęciu urzędu i każą tę przysięgę składać pisemnie i ustnie przy użyciu emblematów religijnych. Obowiązkowi posłuszeństwa u podwładnych odpowiada u władzy prawo żądania posłuchu. W stosunkach wzajemnych z bliźnimi obowiązkowi zakontraktowanemu jednej strony odpowiada u drugiej prawo domagania się pewnej czynności. Obowiązkowy spełnia swe zadania z własnej woli, nie czekając, aż mu je druga strona przypomni.
Czasem zdarza się kolizja, sprzeczność obowiązków. To jest, mamy równocześnie wypełnić dwa lub więcej zadań, które się ze sobą pogodzić nie dadzą. Wówczas obowiązek wynikający z prawa niższego rzędu powinien ustąpić prawu rzędu wyższego i ogólniejszego. Na przykład matka zachorowała nagle w niedzielę i potrzebuje opieki. Czy jedyne jej dziecko dorosłe może wówczas pójść na mszę świętą? Nie, bo obowiązek pielęgnowania chorej matki nakazany jest prawem najogólniejszym, to jest moralnym prawem natury. Przy dłuższej chorobie można zaprosić kogoś więcej do pielęgnowania, opiekunki mogą się zmieniać. Od wypełnienia obowiązku pozytywnego, na przykład wykonania roboty umówionej, uwalnia krańcowa konieczność, extrema necessitas, której chęć utrzymania własnego życia przeważa nad chęcią przysłużenia się bliźniemu, o ile ważniejsze względy nie nakażą przecież wypełnienia prawa. Na przykład lekarz ma obowiązek leczyć chorego lub kapłan ma obowiązek udzielania choremu sakramentów świętych, chociażby groziło niebezpieczeństwo zarażenia się. Żołnierz ma podczas bitwy wytrwać na stanowisku sobie powierzonym lub rzucić się do ataku, chociaż groza śmierci otacza go ze wszech stron. Nie wolno tylko grzeszyć dla przysłużenia się bliźnim. W ogóle obowiązki negatywne, na przykład nie kłam, przeważają nad pozytywnymi, tym, że nie ma od nich zwolnień. No, zwróćmy uwagę, że żyjąc w państwach, które mają walor tak zwany świecki, laicki, faktycznie, faktycznie diabelskie, bo nie respektują nadrzędności prawa Bożego nad prawem stanowionym, wszyscy jesteśmy prowadzeni, żeby być ludźmi faktycznie niemoralnymi. Nawet wtedy, kiedy jest zachowana przysięga jak w sądzie, czy przyrzeczenie, to na co jest to przyrzeczenie?
Nie wiadomo na co.
Na nic. Nieważne na co, na nic. Czyli gdzie, gdzie sędzia powinien stać w autorytecie, yy, że ja nie muszę wierzyć wiarą katolicką, ale staję przed sądem, który broni sprawiedliwości, tak jaką Pan Bóg nadał. Czyli, że, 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 że wtedy wiemy, wobec czego stoimy. Natomiast jeżeli ja mogę przyrzekać sobie, no szczęśliwie nam nie odebrano krzyży, jak, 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 ale jak, jak mówiliśmy w, na końcu formułę, że tak mi dopomóż Bóg, to sędzia zadowolony nie był. To sędzia chciał, żeby przyrzeczenie było tak, jak jest podyktowane, ale kto jest tym ostatecznym odbiorcą, autorytetem potwierdzającym to przyrzeczenie, który zna prawdę od wewnątrz.
Sąd nie, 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 nie rozstrzyga o tym. Czyli ten, który jest zawodowym kłamcą, przecież tacy ludzie są, zawodowi złodzieje, oszuści, mordercy, on też może w sądzie przyrzekać. Jego przyrzeczenie sąd odbiera równie ważnie jak twoje, który przyrzekasz w imię Boga w Trójcy Jedynego mówić prawdę i tylko prawdę. Państwo dopilnowuje deprawacji, instytucja państwa, ci, którzy działają w jej imieniu, deprawacji w imię służby państwa. Najlepiej to wychodzi przy tych też parlamentarnych przyrzeczeniach, tak? Każdy poseł składa jakieś tam przyrzeczenie, a potem wypełnia to, co obiecał? Czy zapomina, co obiecywał, jak do wyborów szedł? Pouczenia duchowne, ojciec Eginald Maria Garrigou Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Komunia święta. Jakie są warunki komunii żarliwej? Dalsza część. Owoce komunii gorliwej są proporcjonalne do wielkoduszności naszych dyspozycji. Temu, kto ma dobrą wolę, będzie jeszcze więcej dane, także obfitować będzie. Powiedziano w Ewangelii. Święty Tomasz przypomina o, w oficjum o Najświętszym Sakramencie, że prorok Eliasz prześladowany zatrzymał się wyczerpany na pustyni i położył się pod jałowcem, by oczekiwać śmierci. Gdy usnął, obudził go anioł i ukazał mu podpłomyk i dzban wody. Eliasz spożył go, pił wodę i mocą, którą dał mu ten pokarm, szedł przez czterdzieści dni aż do góry Horeb, gdzie czekał go Pan. Oto symbol skutków gorliwej komunii. Pamiętajmy, że każda z naszych komunii powinna być w istocie swej gorliwsza niż poprzednia, gdyż każda powinna nie tylko zachowywać w nas miłość, ale ją powiększać i w ten sposób usposabiać nas do przyjęcia nazajutrz Pana Jezusa z miłością nie tylko równą, ale większą niż w przeddzień. Jak kamień spada, tym prędzej, im bardziej zbliża się do ziemi, która go przyciąga, tak mówi święty Tomasz, dusze powinny postępować ku Bogu tym szybciej, im bardziej zbliżają się do Niego, im bardziej On je przyciąga. I to prawo przyspieszenia, które jest jednocześnie prawem natury i prawem porządku łaski, powinno się sprawdzać, zwłaszcza w codziennej komunii. Rzeczywiście spra- sprawdzałoby się ono, gdyby się stało mu na przeszkodzie, gdyby nie stało mu na przeszkodzie jakieś przywiązanie do grzechu powszedniego lub do niedoskonałości.
Widzimy, jak się realizuje ono w życiu świętych, których ostatnie lata wykazują postępy o wiele szybsze niż pierwsze lata. Widać to na przykład w końcowym etapie życia świętego Tomasza. To przyspieszenie ruchu ku Bogu zrealizowało się zwłaszcza w Maryi, wzorze pobożności eucharystycznej. Na pewno każda z jej komunii była żarliwsza od poprzedniej. Oby Bóg dał, by i w nas było choćby dalekie podobieństwo do tego postępu duchowego i by w braku gorliwości odczuwalnej była w nas gorliwość istotna, która jest ochoczością woli w służbie Bożej. Autor naśladowania mówi: któż bowiem przystępując z pokorą do źródła łagodności, choć odrobiny słodyczy stamtąd nie zaczerpnie, albo któż stojąc przy wielkim ogniu, choć trochę ciepła z niego nie nabierze, a Tyś jest źródłem zawsze pełnym i opływającym, Tyś ogniem, który zawsze goreje i nigdy nie przygasa. To źródło łaski jest tak wysokie i tak obfite, że można z nim porównać właściwości wody orzeźwiającej wprost im przeciwne cechy ognia gorejącego. To, co jest rozdzielone w rzeczach materialnych, łączy się w życiu duchowym, a zwłaszcza w Eucharystii, która zawiera nie tylko obfitą łaskę, ale samego sprawcę łaski. Komunikując, pomyślmy o świętym Janie, który spoczywał na sercu Jezusa, i o świętej Katarzynie Sieneńskiej, której niejednokrotnie dane było pić obficie z rany jego serca, zawsze otwartej na świadectwo jego miłości. Tych łask nadzwyczajnych Bóg udziela od czasu do czasu, by zwrócić naszą uwagę na to, co najbardziej wewnętrzne i płodne w codziennym życiu chrześcijańskim, a co byłoby i w naszym życiu, gdybyśmy umieli odpowiadać wielkodusznie na wezwanie Boże. Następnie będzie rozważanie komunia bez dziękczynienia. Sis sires donum Dei. Panie, przymnóż nam wiary, gorliwości, zabiegajmy o własne zbawienie. Z gorliwością, a jeśli tej gorliwości nie dopełniamy, to wzbudzajmy w sobie żal za oziębłość naszych serc i upraszajmy, by Pan Bóg nam nie odebrał łask, których nie przyjęliśmy, ale dał nam szansę przyjąć te, które daje i te, które, których nie odebrał mimo naszego nieprzyjęcia, żebyśmy nie odrzucili żadnej łaski.
Cena łaski, cena Chrystusowej krwi. Nie daj nam, Boże, byśmy żyjąc formalnie w bliskości Najświętszej Ofiary, Najświętszej Eucharystii, zamiast wzrastać, tu upadali duchowo. Nie daj nam, Panie Boże. Daj nam, Panie Boże, wzrastać choćby w najmniejszym podobieństwie do, do świętych, ale, ale tą drogą świętych Matki Najświętszej postępować. Także jeszcze raz przypomnienie tych takich radości z zewnątrz, właśnie jak wczoraj pada śnieg w nocy, rano pada, ktoś to ma daleko rano, mimo że autobusy wolniej jadą, gdzieś tam stanęły, przybywa na rano mszę świętą. Człowiek pamięta takie rzeczy, a Pan Bóg ma w swojej wiecznej pamięci. Tym więcej nam przysporzy, im więcej wysiłku czynimy dla współpracy z łaską Bożą. I uprzywilejowany czas, czas Adwentu, który czytać będę rozważania świętego ojca, nie świętego ojca Prokopa w oparciu o rozważania świętego Alfonsa Marii di Liguoriego, które się właściwie, z, jak to tak ładnie w katechizmie, ściągają się, to, to słowo, ściągają do, do upraszania coraz większej miłości Pana Jezusa i do wytrwania, do wierności i, i tej, tej ostatecznej wytrwania w ostatniej godzinie. Także jeszcze się Adwent nie rozpoczął, a już pouczeni tą lekturą upraszają do coraz większe umiłowanie Pana Jezusa. Jeśli nie będziemy miłować Pana Jezusa, cóż z naszej wiary, cóż z naszej nadziei, cóż z naszej pobożności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę, tak? Czy już było trzy razy?
Było.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Za wszystkich podróżujących, Aniele Boży, stróżu mój,
Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Za tych, co dziś umarli, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za tych, co dziś w nocy umrą, Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ad maiorem Dei gloriam.
Bóg zapłać.